AzaliaMaxipain. W blasku żywiołu, błyskawica. Prolog. Zane. Zostawcie ją! Dławiłem się własnymi łzami. Z mojej piersi wydarł się krzyk. Przemoczony do suchej nitki biegłem ile sił w nogach. Naprzód! Mijałem skąpane w mroku nocy drzewa lasu, rozjaśniane bijącymi z nieba błyskawicami. Moje stopy grzęzły w błocie i gąbczastym mchu. Ulewny deszcz ograniczał mi pole widzenia, lecz ja doskonale wiedziałem, dokąd zmierzałem. Musiałem ich powstrzymać. Babciu! To jedno wyjątkowe słowo ocierało się o ścianki mojego gardła z prawdziwie dziecinną bezradnością. Elinoiza leżała już na ziemi, gdy do niej dotarłem. Jej usta zamarły, a oczy zaszły mgłą. Padłem przed nią na kolana. Chwyciłem jej opadającą bezwładnie głowę w drobne, drżące dłonie. Łkałem żałośnie, błagając ją, by cokolwiek do mnie powiedziała, by na mnie spojrzała, by jej klatka piersiowa na nowo uniosła się od wezbranego w płuca powietrza. Błagam cię, szeptałem, nie zostawiaj mnie samego. Od rana miałem poczucie, że coś się wydarzy. Tego dnia babcia miała dziwny humor. Chodziła rozdrażniona tak, że lepiej było nie wchodzić w drogę. Ostrożnie więc z dziadkiem stawialiśmy każdy krok w domu, próbując jej nie podpaść, aż w końcu dla własnego dobra schowaliśmy się w pracowni, by, jak to mawiał dziadek, przeczekać burzę. Gdy nadszedł wieczór, Elinoiza zabrała mnie na trening do lasu. Wpierw udaliśmy się na wzgórze za domem, skąd chwilę obserwowałem piękne niebo obsypane tysiącami gwiazd nad naszymi głowami w tamtą ciepłą lipcową noc. Nad rodzinnym miasteczkiem Monroe w stanie Waszyngton błyskały pojedyncze błyskawice. Zbliżała się potężna burza, na którą z podekscytowaniem oboje czekaliśmy. Dalej, pospiesz się. Babcia mnie pogoniła, a ja zerwałem się z miejsca i prędko do niej dołączyłem. Co ważne, nigdy wcześniej nie trenowaliśmy magicznych umiejętności poza domem, bo najbezpieczniejszym miejscem na ćwiczenia było chronione zaklęciami wygłuszającymi gromkie grzmoty naszych piorunów podwórko dziadków z tyłu posesji. Nigdy nie robiliśmy tego też w ciemności, bo przecież światło, jakie tworzyły nasze błyskawice, mogły wzbudzić podejrzenia sąsiadów, którzy nie mieli bladego pojęcia o istnieniu takich jak my, utalentowanych. W tamtej chwili zastanawiałem się tylko nad jednym. Czemu teraz babcia nagle łamała te najważniejsze zasady ochrony naszego istnienia na ziemi, które wpajała mi odkąd zostałem elektrycznym jak ona? Gdzie idziemy? Dopytywałem kilkukrotnie, nie mogąc doczekać się odpowiedzi. Babcia nawet nie próbowała ukrywać frustracji, nazywając mnie po krótkiej chwili nieznośnym dzieckiem lub czymś w tym rodzaju. Zwykle starałem się, żeby patrzyła na mnie jak na dorosłego lub też dużo doroślejszego niż wskazywałby na to mój wiek, wówczas prawie 15 lat. W końcu zatrzymaliśmy się na polanie w środku lasu. Prawdę mówiąc, nie zaszliśmy zbyt daleko. Dobiegał tu szum płynącej nieopodal rzeki Skykomish, a za dnia dojrzałbym stąd wieżę jednego z kościołów w miasteczku. Już zamierzałem na nowo zapytać babcię o powód naszej wycieczki w to miejsce i o tak nietypowej porze, gdy ona jednym gestem dłoni wytworzyła niewielkich rozmiarów kulę błękitnego światła, która rozjaśniła nasze twarze. Sama zaczęła mówić.
Wiesz, nie mam pojęcia, ile mam lat. Wcale mnie to nie zaskoczyło. Babcia nie pochodziła przecież z tego świata. Tamten i ten wymiar dzieliła kosmiczna przepaść czasowa, której nie sposób było obliczyć, albo raczej to my nie potrafiliśmy tego obliczyć. Nie wiem też, kiedy powinnam obchodzić urodziny. Ha, właściwie w poprzednim życiu nigdy nie świętowałam czegoś podobnego. Twój dziadek mnie uświadomił, że tu, na ziemi, każdego roku dziękujemy za to, co przeżyliśmy i trwamy w pełni nadziei, że reszta życia, jaka nam pozostała, przyniesie nam coś dobrego. Twarz Elinoizy momentalnie opuścił niepokój i rozdrażnienie, a w ich miejsce nastał nieznany jej dotąd spokój. Babcia zawsze była jak nasz żywioł. Z małej chmurki potrafiła rozpętać burzę, której nic nie było w stanie powstrzymać. Jej determinacja w dążeniu do celu potrafiła zrównać góry z ziemią. Nie trudno więc zgadnąć, że od razu dostrzegłem jej nienaturalne zachowanie. Zacząłem się martwić. Dużo łatwiej było mi zrozumieć, gdy wściekała się i groziła, że przestanie mnie uczyć magii elektryczności, niż gdy teraz dumała nad czymś abstrakcyjnym, lądując daleko we wspomnieniach, których nie znałem. Dzisiaj są moje urodziny, uśmiechnęła się łagodnie. Właśnie dziś, tak wiele lat wstecz, w tym miejscu i o tej godzinie zjawiłam się na ziemi. Zobaczyłam to, na co patrzysz właśnie ty w tym momencie. Na dzikie drzewa lasu skąpane w mroku. Nic więcej. Wtedy nie wiedziałam jeszcze, co odkryję i jakie to przyniesie konsekwencje. Bałaś się? Bałam? A czy ja kiedykolwiek się czegoś bałam? Zaśmiała się szczerze, rozbawiona, po czym spoważniała niemalże natychmiast. Nie bałam się, Zane. Ruszyłam odważnie przed siebie tak, jak robiłam to przez całe życie. I wiesz co? Tak? Musisz mi obiecać, że pod tym względem będziesz taki sam jak ja. Obiecaj mi, że ty też nie będziesz się nigdy bał. Kiwnąłem głową na zgodę, nie zdając sobie sprawy z tego, jak szybko złamię dane jej słowo. Wtedy niespodziewanie zerwał się porywisty, silny wiatr, którego chłód przeszył mnie aż do szpiku kości, choć ciepła noc i pora roku nie powinny zwiastować takiego rodzaju anomalii. Zadrżałem niekontrolowanie. Babcia pierwsza zorientowała się, co się święci. Zwinnie stanęła twarzą w twarz z nadchodzącym podmuchem wiatru, zasłaniając mnie całym ciałem, po czym uwolniła ze swoich rąk błękitne wstęgi prądu, kierując ich światło w stronę linii drzew przed nami. Wówczas ujrzałem oblicza nieznajomych. Od razu wiedziałem, że coś było nie tak. Kobieta i mężczyzna ubrani byli w niespotykane tu stroje zdobione metalicznymi usztywnieniami, uwypuklającymi ich ramiona i wyciągającymi szyję. Odziani w czerń zlewali się z ciemnością nocy. Sunęli po podłożu wolno w naszym kierunku. Zdradzała ich magia, jaką władali. Byli utalentowanymi powietrza. Minęło trochę czasu, powiedziała pierwsza kobieta z włosami długimi i czarnymi jak smoła, która wyszła nam naprzeciw. 47, odparła babcia pewnie i donośnie. Dokładnie 47 lat spędziłam na ziemi, realizując swój plan i uciekając przed twoją obsesją. Na twarzy utalentowanej wypełzł niespodziewanie uśmiech, odsłaniający jej białe zęby i sięgający zuchwale oczu ciemnych jak noc. Ich wymiana zdań nie brzmiała jak rozmowa nieznajomych. Zrozumiałem to natychmiast. Z każdym kolejnym słowem utwierdzałem się tylko w przekonaniu, że one dwie znały się wcześniej i to bardzo dobrze. Tylko co to dla nas znaczyło? Wierz mi, że po drugiej stronie znalezienie ciebie zajęło mi dużo mniej czasu, odparła tamta.
Co ważne, Elinoiza i tamta kobieta nie były w tym samym wieku. Było to widać na pierwszy rzut oka. Dzieliła ich spora różnica wieku. 30 lat? Może więcej. Na tym musiała polegać różnica czasu między Ziemią a Irt, skąd pochodziliśmy. I oto znów cię mam. Kobieta rozłożyła szeroko ramiona. Tak samo słabą i bezsilną jak wtedy, gdy spotkałyśmy się po raz pierwszy. A teraz w dodatku z dzieckiem u boku jako, sama nie wiem, wsparciem? Chyba nie rozumiem, czy tak wygląda upadek najpotężniejszej utalentowanej w dziejach pierwszego świata? Ta uwaga musiała zaboleć Elinoiza. Uderzyła w jej słaby punkt, w ambicje. Widziałem po jej minie narastający gniew. To mój wnuk. Babcia zdołała odpowiedzieć tylko tyle. Zaczynałem powoli łapać się w sytuacji. Babcia nie przyprowadziła mnie tutaj wcale przez przypadek. Spoglądałem bacznie na mężczyznę, który stał wciąż w cieniu drzew, kilka kroków dalej za partnerką. Czował nas dzikim spojrzeniem, za którym kryło się coś mającego niewiele wspólnego z człowieczeństwem. Wydawał się rozjuszony i gotowy do ataku niczym dzikie zwierzę. Tak, parsknęła śmiechem rozbawiona powietrzna. To też najżałośniejszy widok, jaki kiedykolwiek widziałam. Zrobiła krok do przodu. Myślałam, że zważając na naszą dawną przyjaźń, dasz mi nieco więcej satysfakcji z naszego ostatniego spotkania. Ten świat cię doprawdy zmiękczył. Nie muszę dorównywać ci siłą ani wiekiem, odparła babcia pewnie. Po jej minie wiedziałem, że te słowne przepychanki dawały jej sporo uciechy. Przybyłaś tu łudząc się, że zdołasz odkryć to, co ja, ale... Elinoiza pozwoliła sobie na znaczącą pauzę, zaakcentowaną prześmiewczym uśmieszkiem. Przecież zawsze byłam krok przed tobą. Nieznajomą najwyraźniej dotknęły słowa staruszki, co dała po sobie poznać przez zaledwie ułamek sekundy, marszcząc ciemne brwi na idealnie gładkim czole o alabastrowym odcieniu skóry. Przez las przemknął głuchy wiatr będący zapowiedzią nadchodzącej tragedii. Jeśli myślisz, że po to tu jestem, to prawdopodobnie twoja pamięć już szwankuje ze starości. Oczy powietrznej zdawały się teraz puste, bezduszne i łaknące zemsty. Ja nic nie zapominam. Zawsze bezlitośnie rozprawiam się z tymi, którzy nie dochowali mi wierności i o tobie również nie zapomniałam. Wtedy mężczyzna wyszedł naprzód, zajmując strategiczne miejsce na środku polany. On tylko czekał na jej sygnał. Porzuciłaś mnie w środku naszej walki, naszej wspólnej wojny. Zdradziłaś mnie, jak nikt nigdy wcześniej się nie ośmielił, krzyczała teraz kobieta. Mam nadzieję, że ostatnie lata spędziłaś ciesząc się miłością zwykłego człowieka i swojej nowej rodziny, jednocześnie bijąc się z demonami z nocnych koszmarów, które podrzucały ci okropne myśli. Kiedy ona przyjdzie i to wszystko mi odbierze? Cóż, oto jestem. Czułem, jak dreszcze przeszły mi po karku od mrocznej aury, którą rozsiewała ta powietrzna. Jej cel był oczywisty, choć ja nie pojąłem tego od razu. Dałam ci tak wiele czasu, ale teraz to już koniec, Eli. Już pora pożegnać się z plugawym drugim światem, który miałaś zdobyć dla mnie. Czas zapłacić za swoje grzechy. Wystarczyło, że kobieta skinęła ledwo zauważalnie w kierunku partnera, a momentalnie z jego pleców wyrosła para potężnych skrzydeł o popielatym upierzeniu. Jedno ich zamachnięcie stworzyło potężny podmuch wiatru, który odrzucił porządnie mnie i babcię w tył. Podnoś się, Zane, musisz mi pomóc. Babcia wyciągnęła rękę, chcąc pomóc mi wstać. Jej oczy świeciły błękitem, a wiatr rozgarnął jej siwe włosy. Zbliżał się kolejny atak.
Nie zdołałem uchwycić jej dłoni, gdy babcia odwróciła się w stronę wroga i zablokowała jego podmuch wiatru siatką elektrycznej bariery. Następnie zaatakowała go serią błyskawic, które unieruchomiły go na krótką chwilę tak, że padł na ziemię porażony. Tylko na tyle cię stać? Zawołała kobieta. Może wolisz zobaczyć, jak masakrujemy twojego chłopca, co? Twoje niedoczekanie, ryknęła babcia rozwścieczona. Powietrzny ponowił atak tak szybko, że nawet nie zdążyłem się zorientować. Za to Elinoiza, mimo podeszłego wieku, zwinnie ominęła jego wiązki powietrza i sama z prędkością światła dopadła mężczyznę, traktując go porządnie prądem. Błyskawicznie chwyciła go za szyję i jednym ruchem powaliła z powrotem na ziemię. Usłyszałem rozdzierający krzyk, gdy przypaliła prądem jego skrzydła. Nigdy nie miałam wątpliwości, że po mnie przyjdziesz, powiedziała babcia, kierując te słowa do kobiety. Nie sądziłam też, że żałośnie wyręczysz się kimś innym. Pragnęłaś honorowej walki? Chciałaś stanąć ze mną do pojedynku twarzą w twarz? Tak, tyle jesteś mi winna. Nie, ja nic nie jestem ci winna. Widziałem z dystansu, jak powietrzny podnosił się na nogi, zamierzając zaatakować babcię od tyłu. Wtedy odważyłem się na mój pierwszy krok. Skierowałem ręce w stronę mężczyzny, wymierzając prosto w niego elektryczny atak. Jaskrawy blask rozdarł nocne niebo na pół, dzieląc losy obu drużyn i wróżąc niechybnie, po której stronie stała prawda. Powietrzny odskoczył szybko na bok, w okamgnieniu pokonując dzielącą nas odległość, a już po chwili znalazł się tuż przede mną. Pamiętałem dobrze, jak wyszczerzył się do mnie w potwornym uśmiechu, ukazując rząd zaostrzonych zębów zakrwawionych czerwienią jego krwi. Uderzył mnie skrzydłem mocno tak, że odleciałem daleko w stronę lasu i uderzyłem plecami o kamień albo pień drzewa. Upadłem, prawdopodobnie pierwszy raz w życiu mierząc się z tak potwornym bólem. Kręciło mi się w głowie. Świat wirował mi przed oczami. Zacisnąłem zęby, walcząc ze swoją bezsilnością. Całą wieczność nie potrafiłem podnieść się na nogi, z oddali obserwując wirujący obraz nierównej walki toczonej przez babcię. Po głowie błąkały mi się myśli o tym, jak bardzo ją rozczarowałem. Podniosłem się ciężko na nogi i ruszyłem w ich stronę najszybciej, jak tylko potrafiłem, stawiając czoła podmuchom wiatru wymierzonym przeciwko mnie. Nie ujdzie ci to na sucho, słyszałem głos babci. Mężczyzna unosił ciało Elinoizy w powietrzu, krępując kończyny i nie pozwalając jej na żadny ruch. Próbowałem zaatakować powietrznych, lecz wiatr rozmywał w ciemności każdą moją najbardziej wątłą nić prądu. Parłem jednak naprzód. Mylisz się, już mi uszło. Wiatr świszczał mi w uszach, lecz mimo tego słyszałem ich druzgoczącą moją duszę rozmowę. Rark, wykończ ją. Wtedy powietrzny skierował emanujące białym światłem dłonie w stronę babci. Jej palce tańczyły w powietrzu, tworząc przeróżne kręgi i wzory, a on sam kołysał się i obracał wokół własnej osi. Widziałem, jak z ust babci uchodziło życie pod postacią świetlistej, mlecznej mgły. Jego magia pozbawiała ją tchu. Krztusiła się łapczywie, pragnąc wciągnąć powietrze, lecz nie dostała na to szansy. Zostawcie ją! Krzyczałem, nie mogąc powstrzymać napływających do moich oczu łez. Gdy wreszcie znalazłem się tuż przy babci, leżała bezwładnie na ziemi. Oni zabili ją na moich oczach. Padłem na kolana przerażony, rozdarty, zrozpaczony. Było już za późno, by ją uratować. Zawiodłem. Łzy płynęły po moich policzkach. To była nieodwracalna porażka, która napiętnowała całe moje życie.
Czułem, jak rosła we mnie wściekłość i żal. Elinoiza Madne Corey była moją mistrzynią, autorytetem, a przede wszystkim członkiem mojej rodziny. Najważniejszą częścią mojej rodziny. Zabrała mnie tu, ufając i pokładając we mnie nadzieję. Miałem jej pomóc, a ją straciłem. To wszystko była moja wina. Nie potrafiłem zapanować nad furią. Nie chciałem. Babcia odeszła w moich ramionach, leżąc mi na kolanach z kroplami moich łez na policzkach. Nigdy sobie tego nie wybaczę. Utalentowana powietrza wciąż stała nade mną, przypatrując się z nienaturalnym zaciekawieniem tej rozpaczliwej scenie. Wydawała się jednocześnie zadowolona i zawiedziona, jakby zyskała coś i straciła jednocześnie. Nazywam się Anemone, powiedziała do mnie. Dobrze zapamiętaj to imię, moje dziecko. Czytała Julia Kerr.